Teraz chyba dojechaliśmy na Koh Nang Yuan.
Koh Nang Yuan is here.
Koh Nang Yuan?
This, yeah.
Ah, yeah. That was six years ago.
Is it?
Yes.
Mm.
Very nice here.
Right.
Sześć lat temu tu byłem i zobaczymy, czy coś się zmieniło. Trochę baterii jeszcze mam na szczęście. Idziemy. Tutaj dobrze, że wziąłem obuwie. Tam dalej zmienię sobie. Koh Nang Yuan. Koh Nang Yuan.
เรือลำนี้เขาจะไปไหนต่อ
A Koh Tao.
นี่เขาดำเขามานางโยนเสร็จแล้วเขาไปดำน้ำ
อ๋อ ดำน้ำเสร็จแล้วก็กลับ
ไม่ครับลำนี้เดี๋ยวใช่ครับเขาอยู่เกาะเต่า
Czapkę można zaraz wyciągnąć. Fajnie, Koh Nang Yuan sześć lat temu byliśmy. Teraz się spytamy, jak długo będziemy. How long we stay here?
Uh, two hours.
Two hours, okay. Dwie godziny. A już tego nie pamiętam. Tych skał. Nowe zrobili te skały. Nie, od... Nowe dodali. Nie no, żartuję. Człowiek wszystkiego nie pamięta. Tyle. Byłem taką, z taką Tajlandką, macie film. I ona nam mówiła wtedy, była Beautiful, more than beautiful.
Beautiful.
Była nawet wtedy drugi raz i mówiła, że no, za każdym razem coraz piękniej. Zobaczcie. To jest Koh Tao. Czy tam wyspa jakaś jeszcze koło Koh Tao? Też ludzie mieszkają na niej. I to jest prywatne. To jest prywatna wyspa. To za to, żeby tu wejść, te dwie wysepki, ktoś dużo zapłacił i kasuje. Im robi sobie biznes. I fajnie ma.
Wyobraźcie sobie tam na górze mieć sobie domek. Mieć spokój święty. Od tej, nie wiem, od zwariowanej społeczności. Reasumując, um, kokos mi padł na głowę. Idziemy na Koh Nang Yuan. Ale fajnie, ale fajnie. Człowieku, jak ja się cieszę. Ludzie. Nawet nie wiecie, jaka czysta woda. Zaraz wam pokażę. Trochę wieje wiatr, ale to dobrze, ponieważ jak wieje wiatr, to jest tak chłodniej, człowiek może spacerować, a jak nie, nie ma tak, wiesz, za dużo, e, jak się mówi, wiesz, nie jest takie zachmurzenie, to jest gorąco. Naprawdę upał. A teraz super. Hello? Jakie skały. Teraz to przybliżę wam. Discovery Channel macie, proszę Państwa, po polsku. Na Discovery Channel wam pokażą jakieś małpy, a ja wam pokażę e, plażę. Tu będą rozdawać jakieś kartki. Ja już sobie zapłaciłem. Tu można coś zjeść, napić się, tylko że to trochę drożej, nie? Kiedyś jadłem. Wolę w sumie jeszcze raz sobie taką wycieczkę zrobić, a nie przepłacać za jedzenie. Jakie skały, jakie to... Ja pierdzielę. No nie wiem, no. Mnie się to podoba, jak wygląda jak na jakichś Seszelach. Nie, zapomnijcie, Seszele. Założymy sobie może ten, jak dostaniemy czapkę. Bo w sumie jest zachmurzenie, słońce grzeje, nie czuć tego słońca i tak cię powoli pali. Ci dadzą e, pewnie co możesz, co nie możesz. Sawadee krap.
สวัสดีครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
Kop, kap. Attention please. Aha, aha.
Okej, toalety tam mamy. Kiedyś tu byłem, ale tego wszystkiego nie nagrywałem. Wiesz? Tam mam nagrane, nagram jeszcze raz. Baterii i wszystkiego za mało. Tego tu nie było. Tego tu nie było, to wszystko nowe. Tam była taka chatka, czy tam można było coś zjeść, ale tego wszystkiego jest nowo pobudowane. To jest ten scuba diving, już zrobili nawet. I tam wejście jest. O. Zobacz, tego wszystko już zrobili takie mini Koh Tao. Mini Koh Tao. Może tu by się przejść na dwie noce. Dobrze, że mi się zagonił, zagoiła ta rana, bo nieładnie było chodzić, nie fajnie. No. Założymy sobie czapkę i idziemy dalej. A może będzie padał deszcz? Trzeba chronić głowę. A w każdym razie czapka jest ważna. Jak na koko-, kokos ci ma spaść, to jeszcze może jakiś airbag pod, pod tą czapką, albo najlepiej w kasku łazić. Prawie by się człowiek, prawie by człowieka na Koh Tao zabiło, ale jak zginę, to zginę w, w raju, nie? Więc nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Koh Nang Yuan, Ko Koh Tao, Joy the World. Naprawdę jest mega.
ไปประมาณห้านาทีที่สปาประมาณไปสถานีประมาณสิบนาทีทำหมดแล้วไปกันประมาณใช่ไม่ได้ไม่ใช่ดูว่าสวยเสียดายนะจริง Yeah, you can go hiking.
Here restaurants, yes? And then, yes, I go.
Yeah.
I know this. Here cannot, can also go.
Okay, and you are Snorkeling over there, brother.
What?
Snorkeling over there.
Ah, snorkeling.
Yes, sir.
Okay.
Come I show you.
Very nice.
Here is okay and there is Dubai up there.
Okay. Yes, yes, yes.
Yes. Take time, brother.
Two hours.
Yes, to Hawaii. All right, so you. Okay. I mean like two, two o'clock and like two.